Fala kulminacyjna w Kostrzynie nad Odrą. Poszkodowani przez powódź zapłacą podatki od odszkodowań. Hiszpańscy rolnicy protestują przeciwko importowi z Ukrainy. Skandal w Unii. Profesor dostał setki tysięcy za raport o rolnictwie. Sytuacja na Odrze w województwie lubuskim jest stabilna. Jak poinformował Arkadiusz Kaniak, rzecznik Lubuskiej Straży Pożarnej, w piątek fala kulminacyjna zacznie wkraczać na teren województwa zachodniopomorskiego. Warta w Kostrzynie nad Odrą osiągnęła poziom czterystu siedemdziesięciu pięciu centymetrów przy stanie alarmowym, wynoszącym czterysta dziesięć centymetrów, natomiast Odra osiągnęła pięćset piętnaście centymetrów, przy stanie alarmowym czterysta siedemdziesiąt centymetrów. Fala kulminacyjna dotarła do Kostrzyna nad Odrą, potwierdził Kaniak. Miasto jest odpowiednio zabezpieczone. Kostrzyn nad Odrą to specyficzne miejsce, gdzie Warta wpływa do Odry, co oznacza, że miasto musi się bronić zarówno przed wodami Odry, jak i cofającą się wodą z Warty, wyjaśnił Sławomir Pawlak, dyrektor Biura Wojewody Lubuskiego. Na początku tygodnia woda z Odry zaczęła napływać do Warty, powodując spiętrzenie i tworząc tak zwaną cofkę. Park Narodowy Ujście Warty zaczął przyjmować wodę z obu rzek. W dziewięćdziesiątym siódmym roku pochłonął dwieście pięćdziesiąt metrów sześciennych wody, pełniąc rolę olbrzymiego polderu zalewowego, co odpowiada aż dwustu pięćdziesięciu miliardom litrów. Dla porównania, zbiornik Racibórz ma pojemność sto osiemdziesiąt pięć milionów litrów sześciennych, poinformował Sławomir Pawlak. Sztab kryzysowy wskazał miejsca zagrożone zalaniem. Stworzono sztuczny wał, który zabezpiecza ulice, domy oraz sklep wielkopowierzchniowy. Obwałowanie powstało również w porcie, dodał Pawlak. Część prac związanych z obroną przed wysoką wodą obejmowała budowę wałów w Szumiłowie, na obrzeżach miasta. Strażacy użyli także specjalnych rękawów napełnianych wodą, które rozłożono między innymi wzdłuż jednej z dróg w zagłębieniu terenu. Prewencyjnie przygotowano trzydzieści big bagów, gotowych do podjęcia przez śmigłowce. Lądowisko wyznaczono na dawnym terenie przystanku Woodstock, podał Pawlak. Miasta, które powódź już opuściła, wyglądają jak po wojnie, z kolei pola nie nadają się do ponownej produkcji. Monika Chlebosz z portalu Farmer pokazała, z jak dużymi skutkami powodzi mierzą się rolnicy.
To, co widzicie w tym momencie, to jest kukurydza. Kukurydza, która jest zalana po czubki. Woda w tym miejscu ma około trzech metrów. Pod wodą tutaj jest około osiemdziesięciu hektarów upraw. Głównie kukurydza i ziemniaki. Straty na ziemniakach szacowane są na blisko sześćset tysięcy złotych. Tam w tle widać stertę, która jest niemal do połowy zalana. Jesteśmy w gminie Głogówek, w gospodarstwie, które ucierpiało najbardziej podczas tej powodzi, oczywiście na tym terenie. Chciałam Wam pokazać, ile żwiru zostało naniesione na łąkę. Tutaj mamy poziom łąki.
I naniesiony żwir. To jest dobrze ponad metr. Teraz, żeby ta produkcja została odnowiona na tym polu, musi być on wywieziony. Tutaj mamy kukurydzę, również położoną, również wywałowaną, całą w mule. Szacuje się, że na samym terenie gminy Głogówek do przeorania jest trzysta czterysta hektarów rzepaku i podobna ilość kukurydzy, która została w tym stanie na polu.
Ubezpieczyciele rozpoczęli już wypłaty odszkodowań dla przedsiębiorców poszkodowanych przez powódź. Jak donosi piątkowe wydanie Rzeczpospolitej, przedsiębiorcy muszą jednak od tych odszkodowań zapłacić podatek. Firmy są zobowiązane do opodatkowania odszkodowań za towary zniszczone przez powódź, a obecnie nie przewidziano żadnych ulg podatkowych w tym zakresie. Monika Dziedzic, radca prawny i doradca podatkowy, cytowana przez gazetę wyjaśniła, że odszkodowania za zniszczone towary czy surowce nie podlegają żadnym zwolnieniom. Podobne stanowisko zajmuje Marcin Sobieszek, doradca podatkowy. Jak powiedział cytowany przez Rzeczpospolitą, takie odszkodowanie jest przychodem, który podlega opodatkowaniu tak samo jak inne przychody z działalności gospodarczej. Dziennik zwraca uwagę, że jedynym dostępnym dla przedsiębiorców zwolnieniem jest to dotyczące odszkodowań za zniszczone środki trwałe, ale jego zakres jest ograniczony. Przypomina również, że przedsiębiorcy dotknięci powodzią, którzy mimo strat chcą kontynuować działalność, mają otrzymać nowe świadczenie, po kilkanaście tysięcy złotych na każdego ubezpieczonego pracownika lub zleceniobiorcę. Osoby samozatrudnione otrzymają natomiast określony procent średniego miesięcznego przychodu za poprzedni rok. Rzeczpospolita dodaje, że jak poinformował w Sejmie minister rozwoju i technologii Krzysztof Paszyk, rząd przeznaczy na te świadczenia miliard złotych. Wiceminister rolnictwa Michał Kołodziejczak zapowiedział szeroką pomoc dla rolników dotkniętych powodzią, obejmującą darmowe paliwo, osuszacze, badania gleby oraz zmiany w ubezpieczeniu społecznym. Jesteśmy na ostatniej prostej rozmów z Orlenem, aby rolnicy, którzy dostarczają pomoc dla poszkodowanych, w tym słomę, siano, materiał siewny czy paszę, mogli otrzymać darmowe paliwo od Orlenu. Wiceminister Michał Kołodziejczak dodał, że paliwo przeznaczone na transport produktów dla rolników dotkniętych powodzią zostanie im zwrócone, a Orlen finalizuje szczegóły planu działania. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj zapadnie decyzja dotycząca sposobu dystrybucji paliwa, podkreślił. Wiceminister poinformował również, że fundusz składkowy K R U S zebrał do wczoraj wnioski o wartości czterech milionów złotych od ochotniczych straży pożarnych z terenów dotkniętych powodzią na zakup niezbędnego sprzętu.
Po rozmowach z prezesem K R U S i szefem funduszu składkowego uzgodniono, że fundusz pokryje koszty wynajmu pięciuset osuszaczy, które zostaną wykorzystane do osuszania domów rolników, powiedział Kołodziejczak. Wiceminister Michał Kołodziejczak zapowiedział również zmiany w przepisach dotyczących ubezpieczenia społecznego rolników. Obecnie K R U S może umorzyć rolnikom składki, jednak okres, którego dotyczy umorzenie, nie jest wliczany do okresu ubezpieczenia społecznego. Musimy wprowadzić zmiany ustawowe, aby ten umorzony okres wliczał się do okresu składkowego, wyjaśnił Kołodziejczak. Dodatkowo zapowiedział, że stacje rolno-chemiczne będą przeprowadzały bezpłatne badania gleby, która została zalana podczas powodzi. Wiceminister zaznaczył także, że jeśli wojewoda zwróci się o fundusze na utylizację zwierząt padłych w trakcie powodzi, to środki zostaną przyznane. Państwo powinno zwrócić koszty poniesione przez rolników za zniszczone produkty żywnościowe, które zostały zalane, dodał Kołodziejczak. Redaktorka portalu Farmer wybrała się na tereny, na których mieszkają rolnicy dotknięci powodzią i przeprowadziła z nimi krótkie wywiady.
Jakie są straty na Pana gospodarstwie?
No, porwała trzysta pięćdziesiąt balotów słomy i około sto dwadzieścia balotów kiszonki. Wszystko znajduje się tam rozwalone. Nic nie nadaje się więcej do, do użytku. Wszystko do utylizacji.
Jak dużo potrzebuje Pan słomy, żeby przetrwać zimę?
No około trzysta balotów potrzebuję, żeby zimę przetrwać, no i sto balotów kiszonki gdzieś.
Tutaj pomoc już do Państwa powoli zaczyna docierać. Jakie jeszcze są straty w uprawach, bo tutaj pola stoją jeszcze pod wodą?
No pola stoją pod wodą, ale ja nie mam nic zasiane. Teraz kukurydza jest zebrana. No i czekamy, aż pójdzie wjechać, żeby szło zasiać jęczmień ozimie, pszenicę.
Przede wszystkim ucierpieliśmy w temacie zalania no pól, jak wszyscy rolnicy w tym rejonie, ale to, co nas najbardziej uderzyło w stadninę, no to jest zalanie nam częściowe tutaj tych magazynów siana i słomy, to są pryzmy, gdzie woda, no powiedzmy, z małej rzeczki mocno tutaj wezbrała i zalało no nam, nam tu te tereny. Powiem szczerze, no nikt się nie spodziewał, bo tu jako tako byliśmy jak cała miejscowość zabezpieczona, tu wszędzie były worki poustawiane, natomiast poziom wody był tak ogromny, że yy, no nie daliśmy rady. No i tutaj ten teren yy, nam tu zalało. Po prostu, yy, tak jak tu widać te dwa budynki. Ten budynek był oblany z dwóch stron. Syna dom, ten, który stoi za samochodem, był na takiej wyspie, bo troszkę ten dom jest wyżej i wkoło była woda. Natomiast wszystkie pastwiska i ten e, teren był zalany. No i
Stajnie były bezpieczne.
stajnie były bezpieczne, aczkolwiek mieliśmy przygotowany wariant do ewakuacji koni. Tu gospodarz, który ma powyżej fermę drobiu, udostępnił nam teren taki do, zamknięty teren do przeprowadzki. Muszę powiedzieć, tu chciałbym też podziękować wszystkim mieszkańcom, bo wszyscy się zgłosili, że nie było problemu z przeprowadzaniem. Gdyby doszło do ten, byli chętni do przeprowadzenia tych koni.
A koni jest dużo?
Koni mamy obecnie około pięćdziesiąt, czyli jest duże stado.
Co się wydarzyło? No, woda zalała tutaj nas rzeki, w sumie z dwóch rzek. E, tak, do wyrzucenia są cała ta dolna warstwa słomy jest, te górne już też przesiąkają, tak jak ten. Kiszonkę już też wyrzuciliśmy e, z trawy. No jakie potrzeby są? No potrzeby są duże, tego określić tutaj nie idzie, bo jeszcze i po sąsiadach też, też, też jest, jest jeszcze dużo takich małych gospodarzy. No co najbardziej się przyda? Siano, słoma i siano kiszonka.
E, Jak duże ma pan stado?
dwieście sztuk bydła mamy.
Mleczne czy opasowe?
E, mieszane.
Mieszane. Okej, a jeżeli chodzi o uprawy, co się wydarzyło na uprawach?
Na uprawach, no to co szło, to pozbieraliśmy, tam już na polach tyle co nic nie zostało, bo kukurydza zebrana, zboża pozbierane. Rzepak jest zalany i łąki wszystkie są do, do, do rekultywacji. Po prostu, bo to jest wymieszane wszystko z, z żwirem, z tym mułem rzeki naniesione.
Sławomir Mentzen uważa, że władza coś ukrywa i nie odpowiada na pytania dotyczące powodzi.
My, jako Konfederacja, mamy prawo do tej informacji bieżącej raz na wiele miesięcy, ostatni raz w maju. Dzisiaj mieliśmy taką okazję, zgłosiliśmy temat zaniechań w sprawie powodzi. Zadałem serię pytań, na które nie otrzymałem ani jednej odpowiedzi. Na ani jedno pytanie, panowie ministrowie, nie udzieliliście mi odpowiedzi. Ja tego kompletnie nie rozumiem. To jest kompletny brak szacunku nie tylko do posłów, ale i do naszych wyborców, do Polaków, których interesują te sprawy. Kiedy zaczęła się powódź, naprawdę siedziałem cicho, nie chciałem uczestniczyć w tej wojnie pomiędzy PiS-em i Platformą. Uważałem, że kiedy woda wlewa się ludziom do mieszkań, to nie jest czas na robienie polityki i przerzucanie się winą. Teraz na szczęście najgorsze jest już za nami i mamy prawo oczekiwać, żeby państwo polskie, żeby rząd powiedziało nam, dlaczego doszło do tego, do czego doszło i w jaki sposób doszło do tych wszystkich zaniechań, o które tutaj, o których tutaj mówiliśmy. Niestety mam wrażenie, że od paru dni, a w zasadzie od samego początku, jesteśmy świadkiem jedynie operacji P R-owej, nie ratowania ludzi przed powodzią, ale ratowania wizerunku pana premiera. Mieliśmy tą słynną, pojawiającą się podczas poprzednich rządów kurtkę kryzysową, mieliśmy buty premiera całe zabłocone, mieliśmy t-shirt, mieliśmy premiera w bluzie, mieliśmy premiera nieogolonego, który specjalnie założył t-shirt, poszedł do telewizji wyglądając jak menel, tylko po to, żeby pokazać ludziom, jak on strasznie się tutaj y, pracuje, jak tymi rękoma ratuje nas przed powodzią. To jest P R i nic więcej. Mieliśmy też sztaby kryzysowe na żywo przy mediach. Takich rzeczy się nie robi. Każdy, kto zajmował się kiedykolwiek jakąkolwiek ważną sprawą, wie, że tego się nie robi przy mediach. Czy przy kamerach prowadzicie rozmowy koalicyjne, przy kamerach ustalacie swoje Zdanie w związku z, nie wiem, z związkami partnerskimi, aborcją, kredytem zero procent, waszym kandydatem na prezydenta? Nie, bo te rzeczy są dla was ważne, a ratowanie Polaków przed powodzią nie było dla was ważne. Robienie ważne było tylko dla was dbanie o P R premiera Donalda Tuska. Premier wczoraj poświęcił tu dużo czasu dezinformacji. Mówił, że jakieś anonimowe konta na Twitterze są wspierane przez Rosję. To jest taka tragedia, że doszło do dezinformacji. Największym dezinformatorem w tym czasie był sam premier Donald Tusk. To on trzynastego września mówił, że prognozy nie są alarmujące, kiedy były. To on piętnastego września mówił, że tama wytrzyma, kiedy wszyscy mówili, że ta tama nie wytrzyma. To Jacek Sutryk na tych śmiesznych sztabach na żywo mówił, że doszło do przerwania zbiorników w Mietkowie, co było oczywistą nieprawdą i ta informacja też poszła. Dezinformacja szła największa od strony tego rządu. Premier wczoraj zbijał wszelkie argumenty, twierdził, że każdy, kto zwraca uwagę na nieprawidłowości, kto zwraca uwagę na zaniechania tego rządu, to nie atakuje jego, tylko atakuje ludzi, którzy tam na dole ciężko pracowali. Atakuje strażaków, atakuje wojskowych. To jest nieprawda. Nikt nie powiedział złego słowa o straży pożarnej. Nikt nie powiedział złego słowa o ludziach, którzy ratowali tam na miejscu sytuację. Mamy pretensje do działania rządu. Rządu, administracji rządowej, a nie ludzi, tam, którzy tam rzeczywiście pracowali. Kiedy są pytania zasadne o to, czy liczba ofiar śmiertelnych tej powodzi jest zasadna, to premier znowu mówi, że to nie jest pytanie do niego, że to jest atak na polską policję i każdy, i każdy, kto stawia pytania, według premiera Tuska atakuje polską policję, co również jest nieprawdą. Bardzo dobrze opisała pani działanie Donalda Tuska. Brawo, bardzo dobrze, to słowo ciśnie mi się na usta. Donald Tusk rozpoczął swoje wystąpienie wczoraj od wezwania, żeby nie robić polityki na powodzi, po czym bez przerwy robił politykę na powodzi. Od samego początku nic nie robił, tylko politykę na powodzi. Płacimy podatki na to państwo i mamy względem tego państwa jakieś oczekiwania, że zajmie się bezpieczeństwem wewnętrznym, bezpieczeństwem zewnętrznym, zajmie się walką z klęskami żywiołowymi. Ja naprawdę nie mam wielu oczekiwań od was, ale mam oczekiwanie, że tym właśnie się zajmiecie. Mam oczekiwanie, że wywiążecie się ze swoich obowiązków, a jeżeli tego nie robicie, to mamy prawo oczekiwać wyjaśnień, dlaczego tak się dzieje, a nie próby zagadania tematu, próby zrzucenia odpowiedzialności na kogoś innego. Zadajemy właściwe pytania i oczekujemy odpowiedzi na nie.
Rolnicy z Hiszpanii sprzeciwiają się napływowi zboża z Ukrainy, co nie jest zaskakujące, ponieważ ponad połowa ukraińskiego ziarna importowanego do Unii Europejskiej trafia właśnie do Hiszpanii.
W poniedziałek hiszpańscy związkowcy z Unión de Unión protestowali w Madrycie, a rolnicy demonstrowali w porcie w Santander, jednym z kluczowych punktów przeładunku ukraińskiego zboża. Domagają się oni wprowadzenia kontroli nad importem zboża, które wpływa na lokalny rynek. Hiszpańscy rolnicy oczekują od Komisji Europejskiej wprowadzenia mechanizmów ochrony europejskich producentów zbóż przed spekulacyjnymi cenami, które destabilizują rynek. Związek zawodowy Unión de Uniones ostrzega, że obecna sytuacja niszczy hiszpańskich rolników. Według danych związkowców import ukraińskiego zboża do Hiszpanii w zeszłym roku wyniósł prawie osiem przecinek cztery miliony ton, a w pierwszej połowie bieżącego roku już blisko sześć i pół miliona ton. Ponad połowa ukraińskiego zboża, które trafia do Unii Europejskiej, płynie właśnie do Hiszpanii, co skutkuje coraz niższymi cenami na krajowym rynku. Organizacja związkowa wskazuje, że od maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ceny zbóż uprawianych w Hiszpanii spadły aż o czterdzieści pięć procent. Związkowcy zwracają uwagę, że w rozporządzeniu wspierającym Ukrainę uwzględniono środki ochronne dotyczące niektórych wrażliwych produktów na poziomie Unii Europejskiej. Przekonują, że gdyby te kryteria zastosowano do importu pszenicy i kukurydzy z Ukrainy do Hiszpanii, to zniesione cła powinny już zostać przywrócone. Ich zdaniem bezczynność unijnych instytucji dowodzi, że ani Komisja Europejska, ani Rada Europy nie zdają sobie sprawy z powagi sytuacji, która negatywnie wpływa na hiszpańskich rolników. Protestujący rolnicy w Santander domagają się monitorowania napływu żywności do Unii Europejskiej oraz pilnego wdrożenia rozwiązań ograniczających import. Zgłaszają również żądanie pokrycia strat poniesionych przez producentów zbóż. Rolnicy nie będą siedzieć bezczynnie, dopóki klauzule ochronne nie zostaną wdrożone, a importowane zboża nie będą spełniać tych samych warunków, które my musimy spełniać, komentuje Luis Cortés, koordynator stanowy Unión de Uniones. Rolnicy zapowiadają kontynuację protestów do skutku. Nie ma się co dziwić ich postawie, zwłaszcza z polskiej perspektywy. Argumenty protestujących są proste i przekonywujące. Nie chcemy sprzedawać tanich zbóż i kupować drogiej paszy, mówią związkowcy. Także około stu rolników z Sorii, miasta w północno-środkowej Hiszpanii, wzięło udział w proteście zorganizowanym przez organizacje rolnicze. Przed miejscowym oddziałem Ministerstwa Rolnictwa przynieśli worki ze zbożem, które rozsypali, aby zwrócić uwagę na bardzo niskie ceny zbóż. Protestujący podkreślają, że sytuacja na wsi jest tragiczna. Jeśli ceny skupu nie wzrosną, będą zmuszeni do likwidacji swoich gospodarstw. Wiele towarowych gospodarstw w regionie jest obecnie całkowicie nierentownych. Jesteśmy w okresie siewu i nie wiemy, co robić, ponieważ notujemy duże straty na zbożu. Nawozy kosztują około czterysta euro za tonę, a cena zboża to jedynie dwieście dziesięć euro. To jest niemożliwe. Gdybym nic nie zasiał, przynajmniej nie straciłbym pieniędzy, mówił jeden z protestujących rolników. Wskazuje on, że w regionie w ostatnim sezonie obsiano o czterdzieści tysięcy hektarów zbóż mniej.
To prawie jedna czwarta całkowitej powierzchni upraw w prowincji. Jeśli problem rentowności nie zostanie rozwiązany, doprowadzi to do całkowitego zaniku upraw, zaznacza. Rolnicy nie tylko potępili tragiczną sytuację cenową na rynku zbóż, ale również zażądali pilnych działań pomocowych ze strony rządu. Wśród ich postulatów znajduje się wypłata siedemdziesiąt procent zaliczek na dopłaty bezpośrednie w październiku, aby gospodarstwa mogły zapewnić sobie płynność finansową niezbędną do prowadzenia kampanii zasiewów. Rolnicy domagali się również przywrócenia ceł na zboże z Ukrainy. Według koordynatora ponad siedemdziesiąt procent ukraińskiej produkcji trafiło w tym roku do Hiszpanii, co negatywnie wpłynęło na krajowe ceny skupu. Również w Badajoz, mieście w zachodniej Hiszpanii, rolnicy protestowali na targach rolniczych przeciwko ministrowi rolnictwa. Domagali się jak najszybszej wypłaty dopłat bezpośrednich oraz szczepień zwierząt przeciwko chorobie niebieskiego języka. Wieś ma więcej problemów niż w marcu, kiedy odbywały się protesty w wielu krajach, mówił organizator strajku. Nowa wizja Unii Europejskiej w kwestiach rolnictwa to główny temat raportu przygotowanego przez Petera Strohschneidera na zlecenie Komisji Europejskiej. Szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen otrzymała ten dokument na początku września, a obecnie rozpoczęła się dyskusja na temat wynagrodzenia autora. Raport liczący sto stron zawiera swoisty dekalog wytycznych oraz czternaście zaleceń dla unijnej branży rolniczej. Dokument ma być odpowiedzią na liczne protesty rolników, które miały miejsce w całej Europie na początku roku, w tym także w Polsce. Raport przygotował niemiecki naukowiec Peter Strohschneider, profesor historii średniowiecza. Jak donosi serwis Politico, nietypowe jest nie tylko jego akademickie zainteresowanie, ale także wysokość wynagrodzenia. Specjalni doradcy Komisji Europejskiej mogą otrzymywać maksymalną stawkę do sześciuset euro za dzień pracy. Jednak Strohschneider decyzją Ursuli von der Leyen zarabia dziennie o ponad sześćdziesiąt procent więcej, dziewięćset siedemdziesiąt trzy euro. W sumie jego wynagrodzenie wynosi sto pięćdziesiąt tysięcy euro za sto pięćdziesiąt cztery dni pracy. Christoph Demke, autor innego raportu na zlecenie Parlamentu Europejskiego, określił takie zarobki jako marnowanie publicznych pieniędzy. Z informacji Politico wynika, że dzienna stawka Strohschneidera odpowiada poziomowi dyrektora generalnego w Komisji Europejskiej. Nie jest to jednak sprzeczne z unijnymi zasadami. Rzecznik Komisji Europejskiej Balázs Ujvari wyjaśnia, że problem nie dotyczył również historycznej specjalizacji niemieckiego profesora. Nie chodzi tu o wiedzę akademicką profesora Petera Strohschneidera, ale o jego osobowość oraz umiejętność poruszania się jako zaufany arbiter w złożonych procesach negocjacyjnych, odpowiedział Ujvari na pytania Politico. Portal cytuje również anonimowego pracownika organizacji, z którą Strohschneider konsultował się w sprawie raportu. Aby być uczciwym, otrzymał bardzo złożone zadanie i wykonał dobrą robotę, ale mimo to wynagrodzenie wydaje się nieco nieproporcjonalne.
Komisja Europejska regularnie korzysta z wiedzy i usług doradców specjalnych, wśród których znajdują się także nieopłacani eksperci. Na przykład były premier Włoch Mario Draghi przygotował czterystostronnicowy raport na temat konkurencyjności Europy, nie otrzymując za to ani centa z unijnej kasy. Stanisław Barna pokazał, jak wyglądają prace u rolnika, któremu spłonęło gospodarstwo.
Jednak potrafią jeden drugiemu pomóc. Tutaj pan jest, yy, który jest poszkodowany. Pan Janek. Panie Janku, bardzo współczujemy. Pan Janek opowiada, że ludzie tutaj jechali, zatrzymywali się samochodami i pomagali przy, przy jak pożar trwał. Coś niesamowitego, ale zobaczcie tutaj, co tu się dzieje. E, tutaj z wioski czy z Suchania? Skąd ci ludzie, Janku?
Jest okoliczni, okoliczni. Przeważnie Tarnowo Modrzewo przeważnie.
O, o, Tarnowo, Modrzewo, tutaj bliskie sąsiednie wioski. Zobaczcie, jak ludzie sobie pomagają. Straszna tragedia. Widzicie, tu jest kupa zboża na górze pewnie była, tak?
Tak, tak.
Na górze, e, e, no i z, no i z prawej strony nasypa.
Na górze i tam z prawej strony, z lewej, tutaj. No prawie całe moje żniwo.
No, całe żniwa tutaj, jak Janek mówi. Stracił, stracił pieniążki, ale zwierzęta się uratowały, jak tu rozmawiam. Eee, zobaczcie, tu jest owies, tutaj o zboża, tu hałda zboża, jedna, druga. E, tutaj, tutaj mamy z góry, słoma się spaliła, no wszystko się spaliło. Co, słoma była na dole, nie?
Słoma była na suficie tu.
A na suficie, na, na stropie, no.
I tu była słoma.
No i no straszna tragedia, ale ludzie się mobilizują. Słuchajcie, jest zbiórka. Proszę, pomóżmy, kto tylko jak może. Mówi, że tutaj pa, paszowo to jest y, potrzebne tylko zboże, tak?
Tak, tak.
E, siano, siano kiszonka, słoma, mówi Janek, że wystarczy. Jeśli byście mogli, to naprawdę prosimy o pomoc e, finansową. E, zboże, kto ma zboże, zboża do siewu tu są też potrzebne, bo też się spaliło zboże do siewu, tak?
Też.
Materiał siewny się spalił. Tyle, po, pozdrawiam i pomóżcie tutaj Państwu normalnie, żeby to powstało od nowa i żeby rolnik mógł żyć spokojnie i, i, i zdrowo. Dziękuję ślicznie, pozdrawiam wszystkich.
Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o proteście hiszpańskich rolników. Dlaczego nikt nie reaguje na zgłaszane od dawna problemy z opłacalnością produkcji rolnej w Europie? Kanał Rolnictwo bądź na bieżąco. Przedstawiamy najważniejsze branżowe informacje. Jesteśmy dla Was na najważniejszych branżowych wydarzeniach. Jeździmy na protesty za granicę. Sprawdzamy, jak wyglądają Wasze plony oraz pokazujemy, jak wygląda nasz krajowy rynek. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i obejrzenia poprzednich materiałów, które wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do zobaczenia.